Cześć słodziaki, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gry Propozycje Widzów. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oczywiście postaram się zagrać w jak największą ilość Waszych propozycji, ale zdaję sobie też sprawę, że nie wszystkie uda się zrealizować. Więc wybieram te, których było najwięcej, które się powtarzały, bądź takie, z którymi na przykład nigdy nie miałam do czynienia. I tak jest, słuchajcie, w przypadku dzisiejszej gry. Są to Angry Birds Friends. <clears throat> Padło one kilkukrotnie w komentarzach, więc stwierdziłam, że spróbujemy, że zagramy. Tak więc przed chwileczką zainstalowałam i jestem bardzo ciekawa, co mnie tutaj spotka. Klikam, słuchajcie, na jedynkę, widzę, że tutaj są e, levele po prostu od jeden do iluś tam. No i zobaczymy w takim bądź razie, co ja tutaj będę musiała zrobić. Z pewnością zbierać te świniaczki zielone, ale w jaki sposób? A, okej. Czyli musimy po prostu naciągać naszego Angry Birdsa. On leci, słuchajcie, w tą budowlę. No i w tym momencie zgarnia dla nas nagrodę. No i w tym przypadku udało się wszystkie trzy zlikwidować. Nie do końca wiem, jak ja to zrobiłam, szczerze powiedziawszy, bo to był próbny taki strzał. Ej, ale chyba poszło całkiem nieźle, bo maksymalny taki wynik jest czterdzieści tysięcy, ja osiągnęłam sześćdziesiąt pięć, znaczy maksymalny. <clears throat> Chyba po prostu taki pułap. I udało się uwolnić, słuchajcie, niebieskich przy okazji. Przechodzimy do poziomu drugiego. I tutaj już jest bardzo skomplikowany poziom z tego, co widzę. Dobra, naciągniemy się tak i spróbujemy polecieć w to T N T. Dobra, może tak się uda, bo jak to T N T by wybuchło, dobra, wybuchło, to wtedy fajnie leci nam cała budowla. Czyli po raz kolejny chyba udało się maksymalny poziom zwalczyć. No i oczywiście jeszcze dostajemy, słuchajcie, punkty za to, ile nam pozostało tych ptaków. Patrzcie, czterdzieści tysięcy, ja mam sto cztery. Ej, ekstra! Ulala, ale tutaj już ten poziom trudności zdecydowanie bardziej się powiększa. I zobaczcie, co to tutaj jest? Eliksir mocy. Powiększ ptaka i atakuj z większą mocą. Okej. A, czyli tutaj mamy jeszcze jakieś boostery, moi drodzy. No to lecimy. Spróbujemy to zrobić tak. Ajajaj, ale tam się w ogóle nie ruszyła ta druga budowla. Więc to mi mocno już utrudniło zadanie, bo ja muszę tutaj, słuchajcie, drugiego ptaka w to zaangażować. Patrzcie, i on mi tylko tą jedną zgarnął. Zobaczcie, jak to ciężko idzie. To już nie jest tak łatwo, widzicie? I już nie dostanę punktów za e, tamte ptaki, bo muszę je wykorzystać. Co one tak słabo teraz lecą?
Ej, weźmy sobie boomboxa. To jest T N T, które tutaj, słuchajcie, poleci. I może to T N T tutaj rozwali wszystko. Dobra, teraz się udało. Ale i tak tej jednej świnki chyba nie trafimy. Zobaczcie, mam osiem na dziewięć. Lipa, pierwszy raz się nie uda chyba. Chyba że teraz wyceluję prosto w nią. Dobra, udało się. Ale tylko jeden ptaszek mi został i naprawdę słabo to wyszło. Patrzcie, można, chociaż no i tak finalnie yy, dużo tych gwiazdek udało się zebrać, ale myślę, że mogłoby być lepiej. Udało ci się uwolnić Chucka. Dobra, teraz Chuck będzie razem z nami. Świetnie. I to już jest czwarty poziom, słuchajcie. Mm, no trzeba to robić trochę strategicznie, wydaje mi się. Teraz chyba powinnam uderzyć w tą środkową, bo wydaje mi się, że jak ona się rozleci, to uderzy w jedną i w drugą. No prawie, słuchajcie, prawie. Koncepcja była dobra, ale wykonanie już nie do końca, więc chyba jednak będziemy musieli po prostu celować osobno. Dobra, tutaj się na pewno uda. No nie! Co on tam, słuchajcie, tak się zblokował? Dobra, bierzemy T N T, lecimy na grubo tutaj, słuchajcie, z tym rozwalaniem. Póki mamy boostery, to, to będziemy je wykorzystywać. Spróbujemy może teraz tak? Popraw celność. Użyj lunety, aby zaznaczyć całą trajektorię ptaka, począwszy od procy. Ej, fajnie! Patrzcie, prosto w niego polecimy. No i też pewnie mogłoby być lepiej, no ale no nie ma tragedii. Coraz bardziej skomplikowane są te budowle, no ale w sumie to mnie nie dziwi, no przecież w jakiś sposób musi się rozwijać ta gra dalej. E, no i generalnie spoko. Próbuję teraz uderzyć tutaj w samą górę. Może się wszyscy tutaj posypią. No dobra, idzie całkiem nieźle. Ale kurczę, wiecie co? Mam wrażenie, że te pierwsze dwa levele to były jakieś takie zachęcające. Bo jakoś te ptaki lepiej atakowały, coś mi się tak wydaje. Teraz poleci wszystko. No i pięknie, słuchajcie, to był dobry strzał. Czyli wcale nie ma co celować w górę, tylko trzeba dołem ścinać po prostu wszystkie te budowle i chyba tak będzie najlepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje. No to dobra, no to spróbujmy, ale nie, no tutaj to się nie sprawdzi, bo tutaj u góry y, jakby są te balony i one no muszą się w jakiś stopniu dotknąć tutaj. Dobra, może tak się uda? Nie, tylko tą jedną chyba. Kiepsko, słuchajcie, kiepsko. Więc tutaj drugi ptaszek będzie miał dosyć duże zadanie. Dobra. Pff, ale słabo.
Nawet T N T się nie rozwaliło. No lipa. Teraz to już w ogóle lipa. Ej, czyli, czyli ja nie mogę nawet skończyć tego levelu w momencie, kiedy nie osiągnę tych minimalnych punktów, tak? Bo zobaczcie, ja muszę jeszcze tę budowlę rozwalić całe. No i teraz już się udało, ale musiałam do tego wykorzystać przyjaciela. Więc nie było tak łatwo. Dobra, myślę, że sobie rozegramy jeszcze jeden level, ale naprawdę powiem Wam, że całkiem fajnie. Udało się, e, udało Ci się uwolnić bombę. I bomba idzie z nami... Nie, siódmy to będzie level. No dobra, no to w takim razie bomba, mam nadzieję, że będzie miała trochę więcej mocy. Lecimy na tego środkowego i zobaczymy, czy on nam tutaj zbije tego. Patrzcie, no pięknie, słuchajcie. I wszystkie T N T się udało. Aha, tutaj na dole jakieś diamenty jeszcze były. Ej, to może my spróbujemy te diamenty. Ale nie, bo one są za bardzo precyzyjne, wiecie. Chociaż może jakbym tutaj jeszcze raz uderzyła. Dobra, ta bomba sobie tam wybuchnie. No i niestety tamtych już się nie udało, ale myślę, że i tak jest całkiem nieźle. No, sto czterdzieści siedem tysięcy, spoko. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba, słuchajcie, i myślę, że do tej gry, jeśli oczywiście będziecie chcieli, wrócimy, bo naprawdę fajna fabuła, dzieje się tutaj, coraz to kolejny level jest trudniejszy, trzeba się bardziej napracować, żeby zdobywać jak najwięcej punktów, trochę później tam strategia z tymi boosterami i tak dalej, więc trzeba troszeczkę też pomyśleć, jak to rozegrać najlepiej, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za propozycję, oczywiście czekam na następne, więc nie krępujcie się, piszcie to, co uda mi się rozegrać, to z przyjemnością dla Was nagram. Dzięki za dzisiaj, kochani, i do zobaczenia oczywiście klasycznie, codziennie o godzinie dziewiątej. Dzięki, do zobaczenia, pa pa!